Dzień dobry, jest czwartek, 11 sierpnia, minęła godzina 14. Mateusz Kaczmarek, zapraszam do studia Lotto. W te wakacje mamy prawdziwą pogodę dla bogaczy. W Lotto i Lotto Plus padło aż 10 głównych wygranych. Największa z nich trafiła do gracza, który zagrał w Wołczynie o wartości ponad 13 milionów złotych. To pierwsza szóstka odnotowana w tym mieście i mam nadzieję, że nie ostatnia. A teraz czas na popołudniowe losowania, w których też można wygrać duże sumy. Na koniec programu podam numer super szans. Multi Multi trwa promocja. Do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 8 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Ten sposób gry wybrał wczoraj grający w miejscowości Bojadła, zgarniając 195 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 66, 27, 76, 59, 21, 52, 34, 3, 25, 39, 49, 2, 19, 16, 24, 65, 58, 7, 30, 72. Liczba 72 jest plusem. Wiele osób marzy o szóstce w lotto i dziś to marzenie może się spełnić. Wieczorem najbliższe losowanie, a gwarantowana pula na wygrany pierwszego stopnia wynosi 2 miliony złotych. Liczby można typować samemu lub grać metodą na chybił trafił. Powodzenia.
Trwa loteriada. Do wygrania jest 1000 atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rowery elektryczne, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum 6 zł i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum 6 zł na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z 3 milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do 31 sierpnia 2022 roku. Szczegóły na www.loteriada.pl. W kaskadzie główna wygrana to ćwierć miliona złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 3, 8, 20, 9, 10, 5, 14, 7, 24, 17, 11, 18. Jutro niewyobrażalnie wielką wygraną można trafić w Eurojackpot. Sięgnąć można po 210 milionów złotych. Z takimi pieniędzmi na koncie można spełniać marzenia swoje, jak i swoich bliskich. W Eurojackpot typuje się 5 liczb z 50 oraz 2 z 12. Powodzenia. Zdrapki codziennie przynoszą wygrane. Premii w wysokości ćwierć miliona złotych nie dostaną Państwo nawet od najlepszego szefa, a w zdrapce Czas na premię do zdobycia są 3 główne wygrane po 250 tysięcy złotych oraz wiele innych atrakcyjnych wygranych niższych stopni, np. 23 po 5 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 18 milionów 900 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Superszansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi, Multi oraz Kaskady, a zacznę od Multi Multi. 66, 27, 76, 59, 21, 52, 34, 3, 25, 39, 49, 2, 19, 16, 24, 65, 58, 7, 30, 72. Liczba 72 jest plusem.
Najwyższa wygrana w Kaskadzie to 250 tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich oto liczb. 3, 8, 20, 9, 10, 5, 14, 7, 24, 17, 11, 18. 2 miliony złotych w Superszansie można wygrać dwa razy dziennie. Aby cieszyć się taką sumą, trzeba trafić wszystkie cyfry w aktywowanym siedmiocyfrowym numerze Superszansy. Numer znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto, a jego aktywacja kosztuje 2 zł. Oto wylosowane cyfry. 0, 6, 5, 7, 2, 2, 0. Gratuluję wygranych. W Lotto i Lotto Plus można grać w punktach Lotto lub online na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Przez internet można grać tak, jak się chce, o każdej porze i z każdego miejsca w Polsce. Popołudniowe Studio Lotto dobiega końca, a kolejne losowania jeszcze dziś o godzinie 22 także z przyjemnością poprowadzę. Mogą je Państwo oglądać m.in. na antenie TVP3. Do zobaczenia.
Ruszaj na wyspę skarbów, co zwie się Loteriada. Odkryj bogactwo nagród, złotem się napawaj.
Wyrusz po złoto w Loteriadzie! Wygraj rowery elektryczne, sportowe zegarki, karty podarunkowe, gotówkę oraz 3 miliony zakładów Lotto. Lotto! Lotto! Graj w punktach Lotto i na lotto.pl.
Odkryj bogactwo nagród, złota Loteriada.
Dzień dobry. Chciałem panu podziękować.
Ale za co?
Za to, że pan gra. Grając w Lotto, wspieramy polski sport.
A mogę prosić o autograf?
Pewnie.
Lotto. Gramy dla sportu i kultury.